Mam dla Was smutną wiadomość. Otóż kończę z moim tym kanałem i otwieram nowy kanał, który będzie pod tą samą nazwą, tylko że e, zamiast gaming będzie po prostu zero jeden official. O, no. A e, kończę z tym kanałem, ponieważ e, nie mam do niego pełnego dostępu, ponieważ e, był, jest to mój pierwszy kanał, jaki założyłem i był on na, nie był on na moim Gmailu i nie mam do niego pełnego dostępu. Nie mogę go prowadzić na laptopie, na komputerze, żeby tam operować tym wszystkim lepiej. Mógłbym też ankiety wstawiać. Dlatego ten kanał oczywiście zostaje, tylko po prostu już na nim nie będą się pojawiać filmy. Do zobaczenia na następnym kanale.